Witajcie widzowie. Miniony tydzień obfitował w bardzo dużo ciekawych informacji związanych z naszym ukochanym sportem. Czas zatem na podsumowanie minionego tygodnia w kolejnych wiadomościach rajdowych. Niewątpliwie najważniejszą informacją mijającego tygodnia jest wreszcie ogłoszony program startów Kajetana Kajetanowicza i Maćka Szczepaniaka. Nasi eksportowi zawodnicy, a zatem trzykrotny mistrz Europy i najbardziej doświadczony, czynny zawodowo pilot rajdowy w naszym kraju, połączą siły po raz kolejny w rajdowych mistrzostwach świata, aby powalczyć tym razem o tytuł mistrzów, bo przypomnę, że Kajto i Maciek są wicemistrzami świata W R C dwa, czyli tegorocznego cyklu W R C trzy. W tejże właśnie stawce będą rywalizować i mają zakontraktowane z Lotosem siedem rund Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego. Startować będą najnowszą bronią ze stajni Skody, czyli Fabią R pięć Evo. Samochodem tym mieli ostatnio przeprowadzone testy na południu Hiszpanii, bo pierwsza runda, w którą wystar-, w której wystartują, to zbliżający się rajd Meksyku, ale o tym powiemy trochę więcej na koniec. F I A zapowiedziała, że w czerwcu poznamy kalendarz W R C na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Prawie pewne jest to, że w przyszłym roku w miejscu rajd nie-, rajdu Niemiec pojawi się rajd Katalonii, którego w tym roku nie mamy w kalendarzu, oraz że zamiast Nowej Zelandii, która w tym roku stanowi przedostatnią rundą, rundę mistrzostw, będziemy mieli rajd Australii. Promotor W R C dąży oczywiście do tego, aby rundy odbywały się na jak największej liczbie kontynentów, aby cykl był jak najbardziej zróżnicowany, a, y, do tego oczywiście, żeby wprowadzać również i nowe kraje. I jednym z takich krajów ma być Chorwacja, która kilka lat temu starała się już o organizację rundy Mistrzostw Świata. Niestety przegrała wówczas z Turcją. Teraz po raz kolejny zgłosili chęć zorganizowania rundy Mistrzostw Świata i takie zawody, e, kandydackie odbyć się mają w drugiej połowie roku w Zagrzebiu, więc raczej dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok jeszcze nie będzie wchodził w grę, ale może w dwa tysiące dwudziestym drugim pojedziemy na Chorwację na Mistrzostwa Świata w maju, bo taki termin jest przewidywany jako ten, który miałby rajdowi Chorwacji najbardziej odpowiadać. Również Francuzi chcieliby zmienić swoje miejsce w kalendarzu. W tym roku jedyną rundą rozgrywaną na francuskich trasach jest rajd Monte Carlo. Nie ma rajdu Korsyki w kalendarzu. I właśnie, żeby ściągnąć rajd z wyspy, podobnie jak zresztą i Włosi kombinują, żeby zabrać rajd z Sardynii z powrotem na kontynent, żeby ściągnąć rajd z Korsyki, Francja szuka jakichś atrakcyjnych terenów u siebie. Mam nadzieję, że nie będzie to Alzacja, bo ten rajd jednoznacznie negatywnie mi się kojarzy, ale o tym może kiedyś będzie okazja opowiedzieć. Oliwier Cieśla kończy swoją pracę jako promotor W R C. Ogros-, ogłosił to krótko po rajdzie Szwecji i będzie pełnił swoją funkcję jeszcze do czerwca tego roku. Po tym czasie zrezygnuje. E, Twierdzi, że w czasie swoich ośmiu lat pracy na tym stanowisku zrealizował wszystkie cele. pięćset procent wzrosła rozpoznawalność cyklu i tak dalej. No ja tego za bardzo nie widzę. Ja liczę na to, że to będzie wreszcie jakaś pozytywna zmiana dla naszego sportu, ponieważ przez ostatnie lata, według mnie, poza tym, że owszem, udało się ściągnąć więcej producentów, e, udało się może nieco bardziej zróżnicować kalendarz, jednak medialne postrzeganie rajdów W R C Dla mnie leży. Nigdzie w polskiej telewizji nie można tych rajdów oglądać. Musimy się posiłkować Red Bull T V, ewentualnie płatną subskrypcją W R C plus. Dlatego mam nadzieję, że wraz z nowym promotorem W R C, wraz z sezonem dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no może dwa tysiące dwudziestym drugim, rajdy znowu staną się bardziej dostępne, tak jak chociażby w latach dziewięćdziesiątych miało to miejsce, kiedy można było oglądać te niedostępne dla nas wtedy rajdowe Mistrzostwa Świata na powszechnie znanym i dostępnym dla wielu Polaków wówczas Eurosporcie. Jak już wiemy, Toyota zadeklarowała, że pomoże Jari Matti Latvali w kolejnym starcie i te plany są posuwane do przodu. Najprawdopodobniej będzie to rajd Sardynii, w którym to Jari będzie prowadził znowu tego swojego charakterystycznego czarno-białego Yarisa W R C. Subaru z kolei niestety ku smutkowi wielu fanów zaprzeczyło, jakoby planowało powrót do cyklu wraz z nowymi regulacjami na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. A szkoda, bo w lokalnych rajdach nadal wiele i razy można spotkać zarówno imprezy grupy A, imprezy W R C, jak i nawet Subaru Legacy w klasie historycznej, bardzo popularny samochód, który zresztą i na naszych rajdowych trasach odnosi aktualnie w klasie historycznej sukcesy. Dzięki Formule jeden, w której Orlen jest obecny, wiemy, że koncern zamierza rebrandować wszystkie swoje stacje o nazwie Benzina, czy też bodajże chyba Star, jak, czy Eagle, jakoś tak się to nazywa w Niemczech, na Orlen. W ramach tego Orlen będzie sponsorował Jana Czernego w Mistrzostwach Czech, gdzie młody Czech będzie jeździł Volkswagenem Polo R pięć, który będzie miał zarówno oznaczenia Benzina, jak i oznaczenia Orlen. To jest taki właśnie duży krok w kierunku tego, żeby już u naszych południowych sąsiadów marka Orlen była tą jedyną e, taką samą nazwą, którą znamy właśnie z naszych domowych ulic. Jest pewien temat, od którego chyba nikt nie jest w stanie obecnie uciec, jest to koronawirus. Wirus, który w tym momencie wrzuca strach na cały świat, niestety odciska też swoje piętno na naszym sporcie. Włoska Federacja Automobilowa podjęła decyzję o tym, aby wstrzymać wszelkie imprezy motorsportowe na razie do początku marca, a co będzie dalej, nie wiadomo. Pierwszą ofiarą tej decyzji jest jeden z lokalnych rajdów, który miał się odbyć w okolicach Turynu. Kolejną to, że na Monzie nie odbędą się testy D T M-u. Nie jest to może bezpośrednio rajdowy temat, ale na pewno bliski sercu polskich kibiców, gdyż oznacza to, że Robert Kubica zamiast na Monzie, która jest w pewnym sensie jego domowym torem, odbędzie pierwsze testy w B M W D T M już własnego teamu na torze Hockenheim, czyli na domowym torze Mercedesa w południowo-zachodnich Niemczech. W poprzednim vlogu wspominałem o problemach rajdu Estonii. Niestety spełnia się czarny scenariusz z uwagi na niemożliwość dogadania się organizatorów tego rajdu z Estońskim Związkiem Motorowym. Rajd Estonii zostaje odwołany.
Jest to na pewno smutna wiadomość dla aktualnego mistrza świata, jednak Ott nie angażował się w to na prośbę obu swoich kolegów po fachu, czyli Marco Martina i Urmo Aavy, którzy aktywnie promowali ten rajd i którzy naprawdę dużo osiągnęli dla jego dobra. Niestety w tym roku runda w Estonii nie odbędzie się. Jest mała nadzieja, że w ramach testów przed rajdem Finlandii któryś z zespołów zawita na Mazury, bo w poprzednich latach miało to miejsce. Wczoraj pojawił się również film promocyjny Rajdu Japonii. Rajd, który będzie zamykał tegoroczny cykl Mistrzostw Świata. Promuje się pokazując klip, montaż e, wesołych, uradowanych pobytem na rajdzie kibiców oraz scenami nagranymi podczas zeszłorocznego rajdu kandydackiego. Patrząc na ujęcia z tego filmu, można odnieść wrażenie, że drogi te są nieco podobne do dróg, które znamy z rajdu Niemiec. Oczywiście nie tej części na Winnicach czy części na Poligonie, ale właśnie tej trzeciej drogowej części. Dość podobne, dość podobne drogi i myślę, że to dobrze wróży temu rajdowi, bo rajd Niemiec zarówno na Winnicach, jak i na Poligonie, jak i w końcu w tej swojej, nazwijmy to, drogowej części jest bardzo trudnym, technicznym rajdem i oby Japonia również okazała się ciekawym wyzwaniem dla naszych ulubionych kierowców. Pomówmy trochę o zbliżającym się rajdzie Meksyku. Wszystkie trzy zespoły fabryczne intensywnie testowały w Hiszpanii i Portugalii przed wyjazdem na amerykańską rundę Mistrzostw Świata. Pierwszy o swoich testach poinformował Hyundai. W ramach testów Daniel Sordo testował nowy pakiet aerodynamiczny dla Hyundai'a, zmodyfikowany tylny spoiler i zmodyfikowany przedni zderzak z bardziej rozbudowanymi elementami aerodynamicznymi, nieco przypominającymi te, które znamy chociażby z Yarisa. Wszyscy kierowcy, czy to z Hyundai'a, czy z M-Sportu, czy z Toyoty, bardzo pozytywnie wypowiadają się o testach, są zadowoleni, przygotowani. No oczywiście oczy bardzo wielu kierowców skierowane są na Elfyna Evansa, na lidera Mistrzostw Świata. Bardzo wielu kolegów wypowiada się o tym, jak to Elfyn zasługuje na to, żeby mieć dobry samochód, jak to Elfyn odnajduje swoją prędkość i jak faktycznie wszyscy się z nim liczą. Mam nadzieję, że nie jest to trochę wypuszczanie młodego Walijczyka na to, aby więcej ryzykował. Na pewno też zarówno Neuville, jak i Ogier w bardzo taki dyplomatyczny sposób stwierdzają, że teraz jest ich czas do ataku, że nawet już ta druga, trzecia pozycja na trasie jest dużo lepsza w Meksyku. Zobaczymy, co rajd przyniesie. Już za dwa tygodnie o tej rywalizacji będziemy mogli powiedzieć coś więcej. Podczas przedrajdowych testów Toyota po raz kolejny testowała Yarisa na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tego nowego Yarisa testował ponownie Juho Hänninen, no i oczywiście w superlatywach o tych przygotowaniach się wypowiadają na tyle, na ile mogą, bo oczywiście również cały czas jest pewna otoczka tajemnicy wokół tego przyszłorocznego samochodu. Esapekka Lappi bardzo pozytywnie wypowiada się o swoich testach we Fieście z kolei i twierdzi, że jest coraz bardziej pewny tego, co dzieje się w aucie, wie już, jak prowadzić Fiestę i liczy na dobry wynik w Meksyku. Kilka dni temu organizatorzy tegoż rajdu pokazali listę zgłoszeń i tu duża niespodzianka, w rajdzie Meksyku wystartuje Ken Block. Ulubieniec publiczności, kierowca kaskader pojedzie swoim eskortem Cosworthem.
którego znamy chociażby z zeszłorocznego Rally Legend. Bardzo ładnie wymalowany samochód. No i ciekawe, czy Ken będzie w stanie osiągnąć jakiś ciekawy wynik na tle samochodów chociażby R pięć, no bo o rywalizacji z najwyższą klasą W R C w samochodzie bądź co bądź zabytkowym raczej szansy nie ma. Kończąc dzisiejszego vloga, zrobimy klamrę. Zaczęliśmy od Kajetana Kajetanowicza i na nim też skończmy. Po testach, które odbyły się na południu Hiszpanii kilka dni temu, Kajto stwierdził, że jest bardzo głodny rywalizacji, że chciałby już wsiąść do rajdówki, już popędzić po tych trasach. Dla Kajetana start w Meksyku będzie pierwszą okazją do poznania tych niezwykle trudnych amerykańskich tras. Maciek natomiast będzie już dziesiąty raz jechał rajd Meksyku, a zatem ma bardzo duże doświadczenie, na którym mają obaj nadzieję, że uda im się zyskać. Oczywiście będziemy się temu przyglądać. Już teraz zapraszam Was na relacje z rajdu Meksyku z kolejnych dni, które pojawiać się będą na kanale. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Jeżeli film, który oglądnęliście, był ciekawy, przyniósł Wam pewne istotne informacje, nie zapomnijcie o łapce w górę i o subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym vlogu.